No to w drogę!
Szczęść Boże!
Witajcie, kochani. Zbliża się czas Adwentu, czyli czas radosnego oczekiwania na. W tym roku chcemy Was zaprosić na wspólne oczekiwanie. Jak widzicie, jesteśmy w drodze, bo właśnie, nasze życie to pewna droga. Zatem wsiadajcie do samochodu, tego duchowego, i przeżywajcie go z nami. A o tym, jak on będzie wyglądał w szczegółach, powie nam właśnie siostra Olga.
Tegoroczny Adwent planujemy zakończyć wspólnymi rekolekcjami online. Wszystkie informacje i możliwość zgłaszania się będziecie mieli w opisie filmiku. Zapraszamy do zgłaszania się. A w poszczególne niedziele poprzedzające rekolekcje chcemy przybliżyć Wam i opowiedzieć trochę o kilku osobach, które tak jak my dzisiaj, tak one kiedyś oczekują na przyjście, na przyjście Mesjasza. Pierwszą taką osobą, nad którą chcemy się zastanowić, której chcemy się przyjrzeć, jest ewangeliczny Zachariasz.
Zachariasz, jak wiemy, był człowiekiem sprawiedliwym i jak czytamy w Piśmie Świętym, wypełniał wszystkie przykazania prawa raz, wraz z swoją małżonką. Możemy powiedzieć, że to tacy wzorowi katolicy z dzisiejszych czasów. Chodził do świątyni, był kapłanem, przestrzegał wszystkie przepisy, więc niedzielna Eucharystia, tak, może dodatkowy różaniec. Takie osoby, które są blisko Pana Boga. Ale, ale niestety przeżywał również też cierpienie. I można by powiedzieć, że wręcz takie brak błogosławieństwa Bożego, bo oboje nie mieli dzieci. Na tamtejsze czasy nie mieć dziecka, to znaczy, że Bóg nie błogosławi. Musiało być to ogromne cierpienie i dla, zarówno dla Zachariasza, jak i dla Elżbiety. Więc całe swoje życie oczekiwali na dziecko, na swoje ukochane, umiłowane dziecko. I może już w tym momencie w jakiś sposób uświadomisz sobie, że jest to twoja historia. Może jestem blisko Pana Boga, odczuwam jakiś brak, odczuwam jakieś cierpienie. Czasami wydaje mi się, że Pan Bóg już na mnie nie patrzy, nie widzi, nie słucha. I co było dalej z Zachariaszem?
Zachariasz idzie do świątyni, by tam spełnić swój kapłański obowiązek.
W świątyni ukazuje mu się anioł. I tutaj pojawia się taki paradoks, można powiedzieć, bo Zachariasz, ten, który jest sprawiedliwy, ten, który jest prawy, który można powiedzieć, że jest po prostu blisko Boga, stara się spełniać wszystko, co jest nakazane przez Pana, w momencie objawienia mu i rozpoczęcia tak jakby spełniania się obietnicy, o którą tak bardzo prosił i której tak bardzo wyczekiwał, Zachariasz wątpi, przestaje wierzyć. Pyta się, jak to się stanie. I tu właśnie można też się zastanowić nad tym, czy ja czasami w momencie, gdy moje prośby już są wysłuchiwane, zaczynają się spełniać, nie zaczynam powątpiewać w nie. Czyli tak naprawdę nie dowierzam Bożemu Słowu.
No właśnie, nieraz mówimy i jest to problem tych modlitw niewysłuchanych. Pan Bóg mnie nie słucha, Pan Bóg mnie nie słyszy, Pan Bóg nie reaguje, bo ja przychodzę z całą listą tego, co jest koniecznie potrzebne dla mnie na teraz, tu, teraz, w tym momencie. A Pan Bóg tak jakby się odwrócił plecami i zajmował się innymi sprawami. Tutaj w przypadku Zachariasza mamy wprost powiedziane, już szukam. Nie bój się, Zachariaszu, tak mówi anioł, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Pan Bóg słyszy nasze modlitwy. Słyszy nasze cierpienie, nasze wołanie, ale, ale zawsze właśnie pojawia się to ale, bo dodaje też ten sam anioł, że ta modlitwa zostaje wysłuchana w odpowiednim czasie, że wszystkie słowa wypełnią się i spełnią w swoim czasie. Myślę, że tu jest problem nas, chrześcijan dzisiejszych, dzisiejszego wieku, że jesteśmy nauczeni, że wszystko mamy od razu. Idziemy do sklepu i wyciągamy, wchodzimy do internetu, klikamy, dostawa ma być w ciągu dwudziestu czterech godzin, już teraz, zaraz. A u Pana Boga jest inny czas. I czy godzę się na ten inny czas Boży?
No i też musimy sobie uświadomić, że wszystkie nasze prośby, wszystkie nasze błagania są wysłuchiwane. Jednak nie wszystkie są spełniane. Albo nie są spełniane od razu, bądź będą spełnione właśnie w innym czasie. Może w tym czasie, kiedy ja o to proszę, nie jest to e, dobre dla mnie, nie jest to z korzyścią. Pan Bóg widzi dalej, Pan Bóg widzi już więcej.
Pan Bóg już widział u Zachariasza, że kim będzie, on wiedział, kim będzie Jan, komu Jan będzie przygotowywał drogę, więc Pan Bóg zna naszą historię już do przodu. I to, o co my prosimy w danej chwili, nie zawsze może być dla nas dobre i dlatego na przykład nasze prośby, nasze modlitwy nie są spełniane. Na pewno są wysłuchiwane, ale niekoniecznie zawsze są spełniane.
Gdy Bóg wysłuchał wołania Zachariasza, to też zapowiedział, że będzie to dla niego ogromna radość i wesele. I Bóg pragnie tego szczęścia i wesela dla każdego z nas. Więc chcemy Cię zaprosić, abyś w najbliższych dniach, w najbliższym tygodniu zobaczył, zobaczyła, zobaczył, jakie prośby zanosisz do Pana. Jak reagujesz, gdy odpowiedź nie przychodzi w ciągu dwudziestu czterech godzin. I wzbudził sobie akt wiary, że Bóg słyszy i Bóg zadziała w swoim czasie.
Zapraszamy Was też na następną niedzielę Adwentu, w której przyjrzymy się kolejnej postaci. Jednak na razie to pozostanie niespodzianką.
Może dotrzemy już do celu. Do zobaczenia. Z Bogiem.
Z Bogiem!